Zapraszam serdecznie na portal WavePC. Codziennie świeża dawka testów, recenzji oraz newsów ze świata IT. www.wavepc.pl. Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na prezentację następnego komputera dla jednego z moich klientów, Arisa. Tutaj sprzęt stoi z tyłu, już przetestowany, poskładany. Za chwilę zobaczycie, co jest w środku i podstawowe testy. Przy czym wzbogaciłem je także o test ASSSD z uwagi na fakt, że tutaj znajduje się dysk OCZ Trion 150 o pojemności 240 GB. To jest też stosunkowo nowa konstrukcja. Zobaczycie, jak ona wypada w tych podstawowych testach właśnie jak ASSSD. Jeżeli chodzi o koszty całego zestawu, tutaj również częścią tego zestawu był system operacyjny. Całość zamknęła się w kwocie niecałych 4600 zł, dokładnie 4597 zł. Koszt zakupu u mnie z systemem operacyjnym. To jest dosyć istotne, to już jest koszt całkowity, nic więcej się tutaj oczywiście nie dopłaca. Jeżeli chcecie kupić któryś z tych podzespołów, czy może sami złożyć sobie taką jednostkę, to linki macie w opisie tego filmu, to są linki do porównywarki. Wybierzecie najtaniej po prostu, jeżeli chcecie jakiś pojedynczy zespół, podzespół, zespół, no fajnie też. Kolejna kwestia, jeżeli chodzi o ten komputer, to jest komputer, który nie będzie dodatkowo podkręcany, który nie będzie w przyszłości za dużo rozbudowywany, stąd mogłem sobie pozwolić na zakup niektórych części, takich jak na przykład płyta główna z chipsetem B150, które w pewnym sensie ograniczają, to jest złe słowo, to jest dobra płyta główna dla klienta, dla jego wymagań, natomiast w przyszłości upgrade na 6600 nic nie da, bo nie będziemy mogli tego procesora podkręcać. Natomiast tutaj już na dzień dobry jest 16 GB pamięci, czyli praktycznie biorąc pod uwagę wymagania gier, jakie są teraz, to ja jestem niemalże święcie przekonany, że ten komputer nie będzie żadnego upgrade'u musiał mieć zrobionego w przyszłości, że te 16 GB w dwóch kościach wystarczy tutaj w zupełności. Zapytacie więc pewnie, dlaczego nie 4 kości, skoro i tak nie będzie rozbudowy. Z prostej przyczyny Skylake po prostu nie obsługują pamięci w trybie Quad Channel, więc nie ma sensu kupować 4 kości, to nie jest wcale mniejszy koszt. Natomiast jeżeli jakimś cudem, tak, okazałoby się, że tą pamięć trzeba by było rozbudować, to jeszcze zostają dwa wolne sloty, które można wykorzystać. Jeżeli chodzi o procesor, to jest i6, no fajnie, nowy procesor odkryłem, to jest i5 6600, ale bez K. Konstrukcja z zablokowanym mnożnikiem. Ten procesor jest taktowany bazowo 3,3 GHz. Mamy w zestawie cooler boksowy intelowski, ale powiem tak, ja strasznie nie lubię zostawiać coolerów tych referencyjnych, tych boksowych, bo one najzwyczajniej w świecie nawet na jednostce nie podkręcane. Jeżeli komputer będzie obciążany, są po prostu dosyć głośne. Jeżeli ktoś ma te dodatkowe nawet niecałe 100 zł, to uważam, że warto zainwestować w chłodzenie niereferencyjne, Nawet podstawowe takie, jakim jest Silentium PC Spartan Trójka Pro HE 1024. To jest ta nowa odsłona chłodzeń, bardzo prosty montaż, dokładnie niemalże identyczny jak w przypadku chłodzeń boksowych, także na takie puszpiny wykonane z tworzywa. Dobry zamiennik o lepszej wydajności i lepszej kulturze pracy. Jeżeli chodzi o kartę graficzną, bo ona tutaj tak naprawdę stanowi o tym, jak wydajna będzie to maszyna w grach, to tutaj postawiliśmy na 970, na GTX 970 od Gigabyte'a, WindForce trójeczka, wersja podkręcona, natomiast nie G1 Gaming. Ta karta graficzna w zupełności pozwoli na to, aby pograć sobie w wysokich, czasami nawet najwyższych szczegółowościach detali większość gier, które są obecnie. Bardzo dużo tu zależy od optymalizacji. Wiadomo, że jeżeli jeszcze dodatkowo gra jest robiona pod Nvidia, to tutaj należy oczekiwać także wyższej wydajności niż na przykład w przypadku odpowiedników AMD. Co do wyposażenia w dyski, to o OCZ Trion 100 już mówiłem, natomiast jest również drugi dysk, to jest dysk nadany tradycyjnie WD Blue o pojemności 1 TB. Tutaj standardzik. Standardem jest również zasilacz. Konstrukcja często przeze mnie stosowana, wręcz do znudzenia bym powiedział w tej chwili, bo na razie moim zdaniem ona jeszcze nie ma, jeżeli chodzi o całokształt konkurencji, Thermaltake Smart SE o mocy 530 watów. Producent tutaj podaje wydajność tego zasilacza, jego efektywność na poziomie 87%. Dodatkowo ta stylistyka może przypominać certyfikat 80 plus brąz stosowany w zasilaczach, natomiast pamiętajcie o jednym, zasilacze Thermaltake oficjalnych certyfikatów nie posiadają. Czy to źle, czy to dobrze? Powiem tak, jeżeli zasilacz posiada taką wydajność, jaką deklaruje producent, to moim zdaniem nie warto przepłacać za jakiś znaczek. Z drugiej strony wtedy jesteśmy pewni, jeżeli mamy ten oficjalny certyfikat, że ta sprawność faktycznie jest uzyskiwana. Natomiast ja z doświadczenia wiem, że to są dobre zasilacze, jeszcze żaden nigdy nie wrócił do mnie na reklamacji. Kolejna kwestia to jest obudowa. Obudowę zostawiłem sobie na sam koniec. Mamy tutaj konstrukcję sprawdzoną, stosowaną przeze mnie i drugi raz widzicie tą obudowę także w zestawie komputerowym dla klienta. Obudowy są kupowane bezpośrednio u mnie, ale sprowadzane z Niemiec. Jest to, moi drodzy, Sharkoon BW9000W, czyli wersja z oknem. Na tym panelu jest dodatkowo oczywiście okno. W wersji kolorystycznej czarnej. Ja jeszcze w tym tygodniu wypuszczę recenzję tej obudowy, test tej obudowy, gdzie także sprawdzimy oczywiście temperatury, kulturę pracy, powiem Wam o zaletach, ale i wadach tej obudowy, z tym, że ja mam wersję kolorystyczną białą obudowy, a tutaj klienci stawiam na tą wersję kolorystyczną czarną, taka bardziej uniwersalna. Jest jeszcze napęd optyczny, natomiast to jest standardowa nagrywarka LG, link do niej znajdziecie sobie w opisie tego filmu. Koszty tej nagrywarki, nie chcę Was skłamać, to 50 zł. Także Tyle, żeby wystarczyła do odczytu płyt, tutaj nie ma wiadomo żadnego szaleństwa. Jak chodzi o pamięci, to ja Wam mówiłem, że te 16 GB, natomiast to też są sprawdzone kości HyperX Fury DDR4 oczywiście ze standardowym taktowaniem 2133 MHz, bo więcej ta płyta z tym chipsetem oczywiście nie obsłuży. Można kupić sobie pamięci szybsze, na przykład taktowane 2333, ale wtedy te taktowania zostaną po prostu zbite do 2133. Zasadnicze testy wykonane i tutaj z uwagi właśnie również na dysk, który nie zbyt często gości w zestawach SSD OCZ Trion 100, także wykonałem program ASSSD test i zobaczcie prędkość odczytu zapisu, jeżeli chodzi o odczyt ponad 500 MB na sekundę, zapis ponad 470 z małym kawałkiem. No i dosyć wysoka sumaryczna ocena tego dysku, jak na dysk niskobudżetowy, bo pamiętajcie, że ten dysk no nie kosztuje kroci, jest to jedna z tańszych konstrukcji czy 120, czy 240 GB, jak w tym przypadku. Jeżeli chodzi o ocenę wydajności procesora, tu jest 6600 niepodkręcony i zobaczcie, wynik jest minimalnie gorszy od stokowego 6600K. Tutaj macie dwa stokowe 6600K z innych zestawów, no one uzyskiwały wynik na poziomie 604, 602 punktów, natomiast niepodkręcony 6600, tam jest o 100 MHz niższe to taktowanie, jak dobrze pamiętam, nie wiem, bo czemu tutaj 3.5 pokazuje, czy on 3.5 ma stokowo? Nawet nie pamiętam, powiem szczerze. No w każdym razie ten wynik jest tylko minimalnie niższy w ocenie sumarycznej procesora przez program Cinebench. Natomiast jak chodzi o sumaryczną wydajność w grach, w ocenie programu Fire Strike mamy suma 9722 punkty. GTX 970 na pokładzie i i5 6600, 6600 bez K, czyli tutaj jak chodzi o wynik procesora, to już nic więcej nie uzyskamy. Co najwyżej można się pobawić troszeczkę w kręcenie karty graficznej. Prawie 10 000 punktów za dosyć niedrogi zestaw, bo pamiętajcie, że ten zestaw z dyskiem SSD 240 GB to wydatek rzędu 4000, tam około 200 zł bez systemu, a klient kupował także systemem, więc w sumie u mnie cały komputer wyszedł go dokładnie 4597 zł z małym kawałkiem, ale w cenie był również oczywiście system. Można przeoszczędzić troszeczkę, kupując dysk na przykład o mniejszej pojemności, dokładając do karty graficznej albo procesora z odblokowanym mnożnikiem i kręcić, też wiadomo, że ten wynik się poprawi. Opcji budowy zestawu w tym budżecie cenowym jest oczywiście masa, nie ma jednej słusznej. Tutaj wybieraliśmy te podzespoły razem z klientem, stawiając przede wszystkim na wydajność, a także na to, że ten zestaw nie będzie po prostu podkręcany, ma być od razu w miarę cichy i wydajny. Ja teraz zapraszam Was na prezentację tego komputera, kilka zdjęć, nie będzie to pewnie za długo trwało. I ode mnie na tyle. Jeżeli film się podobał, będę oczywiście zaszczycony kciukiem w górę, mile widziane również komentarze. Ode mnie na tyle, dzięki za uwagę, cześć, hej.